Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj rozmawiam z Anią, która jest nauczycielką WdŻ-u w szkole podstawowej. Cześć Ania.
Cześć, miło mi bardzo.
Anię poznałam właściwie przez mój profil na Facebooku. Chyba to w ogóle było tak, że najpierw mnie zaczęłaś obserwować, a potem się okazało, że tam przez znajomych, przez kilka osób, że tak powiem, mamy do siebie dojście. No więc się poznałyśmy i Ania się zgodziła opowiedzieć o swojej pracy. Więc Ania, powiedz mi na początek, bo to zazwyczaj jest tak, że WdŻ jest jakimś tam drugą czy trzecią miłością czy przygodą zawodową w życiu, więc powiedz, co było u Ciebie wcześniej, jak to się stało, że ten WdŻ się pojawił i w ogóle jak długo to już trwa?
Mhm, mhm. No więc rzeczywiście jakby w szkole pracuję, dlatego że skończyłam romanistykę i byłam na stażu pedagogicznym, kiedy się pojawił wakat na nauczycielkę francuskiego, więc się bardzo ucieszyłam i wzięłam pracę. I potem po powrocie z macierzyńskiego no wiedziałam, że, znaczy dawałam znać już odchodząc i w trakcie przerwy, że jakby była możliwość powrotu na taką pracę bardziej związaną z wartościami, z postawami, to że ja bym bardzo chętnie w coś innego jeszcze weszła, dlatego że drugi kierunek, który studiowałam w życiu, to była psychologia. Więc miałam takie szczęście, że rzeczywiście po powrocie wakat na WdŻ się pojawił i no dla mnie to była bardzo fajna propozycja, bo łączy wiele takich rzeczy, które chciałam w życiu robić. No właśnie jedną z nich to było to, że chciałam pracować w szkole po prostu, że gdzieś to tak w tle czułam, dlatego ten kurs pedagogiczny i dodatkowe właśnie tam pozwolenia, żeby być w szkole. Też tak było, że od młodości takiej nastoletniej marzyłam o tym, że będę właśnie z młodzieżą pracować i to będzie taki program profilaktyczny. Wydawało mi się, że będę jeździć jakimś tirem z jakimś programem po Polsce i wszędzie zajrzę, gdzie trzeba i to dotyczyło wtedy terapii uzależnień, znaczy profilaktyki uzależnień. Jakiś tam taki kurs wstępny kończyłam, jestem niedoszłym terapeutą uzależnień, zmieniłam ścieżkę, właśnie jestem w szkole, tak jak przeczuwałam, że chcę, bo lubię bardzo energię dzieci i energię szkoły. No i pracując jeszcze z dziećmi tymi młodszymi, bo to było 1-3, ten francuski, jakby zauważyłam, że przydałaby się jakaś taka trochę praca z ciałem, więc ja już w trakcie tej pierwszej przygody ze szkołą robiłam kurs takiej jogi dla dzieci i dyrekcja o tym wiedziała, więc oni wiedzieli, że ja w tym kierunku generalnie podążam. Holistyczne podejście do rozwoju człowieka, więc Bardzo się cieszyłam, że rzeczywiście WdŻ się pojawił na mojej drodze.
Okej. No dobra, to powiedz coś więcej o swoich lekcjach. Jak to wygląda? Czy bardziej rozmawiacie, czy to są jakieś warsztaty, filmiki, czy właśnie ćwiczycie jogę? <laughs>
No więc jogi jest zawsze jedno zajęcia na cały blok, raz w roku, bo chciałabym, żeby po prostu mieli okazję to poznać. To jest takie moje w ogóle założenie, że chciałabym jak najwięcej różnych możliwości pokazać, bo bardzo jest prawdopodobne, że bardzo różne narzędzia na kogoś zadziałają, a na kogoś nie, więc wachlarz fajnie jest podać jakiś szeroki, no bo właśnie ucząc w grupie wiem, że mam różnorodnych odbiorców i nie wiem, co komu, tak jakby, no, na kogo co zahaczy, tak się dobrze. Także jest ta joga, ale tak w ogóle no to po prostu z definicji jako tak zwany trener, trenerka umiejętności psychospołecznych po prostu uczę na doświadczeniu, czyli warsztatem i warsztatem i jeszcze raz warsztatem, czyli modlę się, żeby podawać jak najmniej teorii, to znaczy tak zwany mini wykład, który nam pozwoli przejść do jakiejś formy doświadczeń, ćwiczeń, żeby podać dla mnie też jakby takim narzędziem najważniejszym, którym fajnie jest, żeby uczeń wyszedł z moich zajęć, nie zawsze to jest możliwe, czasami zwykłe poznanie jest bardzo ważne, ale uwielbiam bądź cieszę się, jeżeli jestem w stanie jeszcze to przełożyć na jakieś zachowanie, to znaczy bardzo praktyczna rzecz, bo po prostu samo dyskutowanie wydaje mi się za mało wnoszące w życiu. Bardzo dużo <laughs> lubię rozmawiać i rozmawiam, ale po prostu, żeby do tego jeszcze doszło, że poprzez wiedzę i uświadomienie my coś wprowadzamy w życie, jest jeszcze bardzo daleka droga. Stąd w ogóle ta joga, <laughs> bo to jest taki pierwszy krok w ogóle do kontaktu ze sobą, a to mi się wydaje w rozwoju bardzo ważne.
Mhm. Okej, a powiedz, jak dzieci reagują? Też jestem ciekawa, jak reagują na tą propozycję jogi, ale też jak reagują na w ogóle różne tematy takie WDŻ-owe i jakby, nie wiem, może też twój sposób prowadzenia lekcji. Jak duże masz też grupy, jestem ciekawa.
To może jeszcze dopowiem do tych metod, bo oczywiście bardzo fajne się pojawiły różne filmiki, to jakby oczywiście też są fajnym takim rozgrzewaczem jakimś do zajęć, ale też ja wpadłam na pomysł, że dzieci lubią moim zdaniem nowe twarze, więc jeżeli mam pozwolenie, no teraz już oczywiście nie w pandemii, to ja w ogóle krótko uczę, <laughs> to dodam, nie mam jeszcze takiej długiej historii, ale już mi się udało, zapraszam gości.
Mhm.
I zawsze mi się wydaje, że to po prostu ich wybudza z <laughs> codzienności szkolnej, jak jest nowa twarz i pobudza jakąś uważność, ciekawość ich. Więc do tych spotkań jeszcze właśnie tam miałam bardzo takie ciekawe podejście, ale to była pani kosmetolog i to było już dla 8 klas, dotyczyło właśnie takiej higieny cery i muszę powiedzieć, że to w ogóle się okazało bardzo ciekawe i znaczy wiadomo, że jest tak, że ja zajęcia z chłopakami oddałam naszemu psychologowi szkolnemu, tak się podzieliliśmy, więc ja wiem, że nie wiem, jaki jest do końca odbiór, kiedy jest ta mniejsza grupa chłopców.
Mhm.
Znam klasę całą, albo potem już znam ją tylko po prostu z dziewczynami. U mnie w szkole jest 18 osób, to jest niepubliczna szkoła, w klasie teoretycznie maksimum. Różnie bywa, znaczy bywa mniej, bywa więcej, może jedną, dwie osoby, więc ja takie mam grupy. Zazwyczaj wszyscy rodzice zezwolenie dają. I no, na tych mniejszych grupach, w których bardzo lubię pracować, to już jak są tylko dziewczyny, no to bywa, że jest no, poniżej 10 osób, to są już takie bardzo intymne, fajne warunki do pracy, no, na takie rozbudzenie trochę intymności. No.
Mhm.
Także, no, a wracając do pytania, bo mówiłaś, jak reagują, tak? No to właśnie na tą kosmetolog bardzo fajnie zareagowali, no bo to właśnie ta nowa twarz.
Mhm.
Na jogę zdarzyło mi się, że mnie w 7 klasie poprosiły już dziewczyny, żebym poprowadziła ją jako dodatkowe zajęcia po prostu w szkole, jako takie kółko, więc jest zainteresowanie jakieś.
Aha.
Kiedyś w 8 klasie mi się zdarzyło, że dziewczyny powiedziały, że chcą dodatkową godzinę WDŻ-u, bo nikt ich nie słucha.
O.
Także to było takie no, smutne, ale zrozumiałam, że dałam pole do tego, że ktoś się czuje wysłuchany, więc trochę się cieszyłam i też jakby, no, że im się chce jednak mówić i że ufają starszym osobom.
Mhm.
Także taka reakcja gdzieś tam od jakiegoś rodzica kiedyś, ale jeszcze takich jakichś tam ewaluacji większej nie mam, laurek od dzieci też, ale no, ale jakby no, uczę w klasach 4-8 i ta historia nie jest taka długa, rozwija się. Właśnie jeszcze miałam zaprosić ginekolog w 8 klasie, już miałam kontakt, bo przyszła wtedy już wiosna z pandemią. Miałam osobę do samoobrony w ramach kobietę, psycholog w ramach obrony granic. Tak zawsze mi się wydaje, że czym będzie więcej tych rzeczy i nowych twarzy, to może ich czymś zainteresuje.
Wow, fajnie. No dobra, a powiedz, czy są jakieś pytania, które uczniowie, uczennice zadają najczęściej, skoro właśnie już dorwali kogoś, kto słucha i kto rozmawia?
Znaczy, jest tak, że WdŻ to jest postrzegany jako właśnie edukacja seksualna i związana tylko z rozwojem psychoseksualnym, taka seksualność człowieka jest jednak związana nie tylko z biologią i fizjologią, na to są nastawione dzieci. I to jest jakby, jeżeli chodzi o potrzeby uczniów, to widzę, że ich interesuje ta część. Program WdŻ to jest tak skonstruowany, że jeszcze obejmuje tą taką emocjonalną, społeczną sferę rozwoju, związaną w ogóle z naszą seksualnością, z naszą właśnie relacyjnością z ludźmi.
Więc jakby ja staram się, szczególnie, że od czwartych klas ten program tak bardzo ewoluuje, ale no widzę, że najwięcej tych pytań i sfery, na którą oni ściągają mnie i uwaga, no to zazwyczaj idzie w stronę bardzo dotyczącej zbliżenia z drugą osobą. Bywa, że to jest po prostu, jeżeli to są jakieś takie pytania anonimowe, to wtedy dostaję na karteczkach nawet typu coś, no jak zagadać dziewczynę, że ktoś potrzebuje takiego potencjalnie jakby nie instruktażu, ale może rozmowy właśnie ten temat, czy jakiejś burzy mózgów tutaj.
Mhm.
No oczywiście potem zazwyczaj, jeżeli jest ktoś bardzo odważny, no to szybko schodzi na takie tematy bardzo intymne, właśnie może najśmieszniejsze, jakie oczywiście mi się zdarzyło, to jest pytanie, to było właśnie, gdzie można kupić te niewadliwe prezerwatywy.
Mhm.
I także bardzo, bardzo dzieci w tę stronę jakoś te uczniowie schodzą, oczywiście mówię bardziej tam te 7., 8. klasy, ale i dotyczące właśnie jeszcze a propos tej wizyty kosmetolog, bo przerabialiśmy też i temat ewentualnie na przykład no taki dosyć ważny w dzisiejszych czasach, bo inaczej było, kiedy ja dojrzewałam, depilacji włosów w ogóle i na przykład takie też pytania trochę tam padają dotyczące różnych miejsc, metod, także bardzo różne, ale zazwyczaj otwarte, tak w sensie, że odważnie dzieci próbują uzyskać informacje, łącznie z tym, że się można było mnie zapytać, kiedy ja się pierwszy raz całowałam. No, nie opowiadam o swoim życiu intymnym, ale jakby wiem, że dzieci po prostu mają tą ciekawość i to tych zbliżeń, dotyczących tych zbliżeń.
Mhm.
O fazy miłości, o takie są różne ich zaciekawienia.
Okej. A powiedz, jak reagują jeszcze inne osoby na to, że właśnie prowadzisz WdŻ, czy jakieś jakby z twojego takiego prywatnego życia, ale też na przykład inni nauczyciele, czy rodzice też w szkole?
No więc dyrekcja się cieszy, że jest ktoś, kto coś będzie jakieś zróżnicowanie, bo jeszcze dostałam od nich pozwolenie, przypomniałam sobie, żeby ich wziąć do lasu na taki uważny spacer. To było w ramach takiej profilaktyki antydepresyjnej, bo tutaj też jakby w 7., 8. klasach uważam to jako tą moją misję profilaktyki zdrowia emocjonalnego takiego, to było, żeby o tym powiedzieć, więc to też się nie odbyło, bo to miało być tej wiosny, znaczy co była pandemiczna, ale chodziło mi o taki ich kontakt z naturą, który uważny spacer, który praca z oddechem, który uznany jest jako najlepszy, żeby nabierać takich witamin dla zdrowia swojego i równowagi.
Mhm.
Więc dyrekcja się cieszy, że jest komuś, komu się chce wyjść na przykład. Nauczyciele pozostali chyba wychowawcy, bo ja mam z nimi tylko kontakt głównie, no to też się cieszą, że na przykład tam, no właśnie zabezpieczę tę ich ciekawość, którą oni przeczuwają, odczuwają.
A rodzice pewnie też się trochę cieszą zazwyczaj. Zdarzyło mi się, że ktoś zrezygnował tak tylko i wyłącznie ze względów na lęk przed moim poruszaniem tematów LGBT.
Aha.
Było to w zapytaniu do mnie mailowym, czy będę poruszać właśnie takie tematy i zrezygnowali. No moja odpowiedź była, że ja po prostu rozmawiam z dziećmi o rozwoju psychoseksualnym i nie jestem w stanie też przewidzieć, jakie będą czasami padały pytania i o ten temat akurat też zawsze jest duże zainteresowanie, o orientację seksualną.
Mhm.
To jest w sensie takim notowaniu ich ważności tematu, to zawsze on też jest dosyć wysoko.
Mhm. Mhm.
Także taką negatywną, w sensie no, takim kimś, że ktoś się odwrócił od zajęć, to się spotkałam, a tak no to chyba zazwyczaj no, ludzie z zaciekawieniem słuchają, co można było wrzucić w ten WdŻ.
Mhm. A powiedz, mówisz, że to jakby właśnie ta twoja droga nie jest taka długa, to tak z tej perspektywy, którą masz, co jakoś najbardziej lubisz w tej pracy, a może jest też coś, czego nie lubisz?
No, najbardziej lubię, kiedy pracuję w tych intymnych grupach, bo wtedy właśnie wydaje mi się, że jestem w stanie no, nie walczyć z perturbacjami takimi jak jacyś walczący z jakimś poczuciem trudności chłopcy na przykład, tak, w spotkaniu z klasą, w takich tematach. No i także to jest chyba to, co najbardziej lubię, no bo to wtedy naprawdę już po prostu przypomina taką, wnosi, wydaje mi się, że najwięcej po prostu. I tutaj właśnie może taki ważny wątek, ewentualnie gdyby ktoś z rodziców słuchał, zastanawiając się, czy zapisać dziecko na WdŻ, czy nie, bo jest rodzicem świadomym, prowadzącym w domu własną taką rozmowę i ścieżkę rozwoju duchowego i religijnego, jakiegoś takiego, że to jest dla niego, uważa, że on to ogarnia.
Mhm.
To ja uważam, że jakby miała przekonywać kogoś, to że jakby wartością bardzo dodaną do tych spotkań WDŻ-owskich, czyli to jest to, że jednak dziecko, uczeń siedzi w grupie rówieśniczej. I to jest coś takiego, że tak jak na przykład właśnie, jeżeli poruszam tematy dotyczące układu rozrodczego, to po prostu oni mają takie, Jezu, szłobyśmy to na biologii. Także biolog uważam, że na <laughs> WdŻ niekoniecznie, chociaż wydaje się często, że oczywiście tam wpadają z jakichś powodów logistycznych w szkole, ale często takie jest, że oni po prostu mają poczucie, że oni już to przerabiali. To nie jest to ich najważniejsze teraz jakby takie też ta uwaga na to, gdzie co leży, aczkolwiek oczywiście to jest bardzo ważne, dlatego to przerabiamy i na przykład jeżeli przerabiałyśmy układ hormonalny, to znaczy w sensie cykl menstruacyjny, to to, co wydawało mi się właśnie takim no, udanym plusem, to było to, że w grupie intymnej doszło do takiego momentu, kiedy jedna dziewczynka się przełamała i no, z płaczem opowiadała o tym, że jej się wydaje, że jest jedyną, była chyba to 8. klasa, która nie ma jeszcze okresu.
I w tych warunkach bezpiecznych, jakim była ta grupa, w atmosferze, którą jakby się tutaj pojawiła, dziewczyny ją wszystkie się dookoła niej skupiły, dosiadły do niej, byliśmy wtedy właśnie na materacach, bo to było po tej też jodze i się okazało, że nie jest jedyna, że się ktoś jeszcze pojawił, ktoś się ujawnił, ktoś jeszcze się pojawił, że właściwie nam wyszło chyba, że 1/3 i to by się nie pojawiło w domu.
Mhm.
Znaczy w domu, jakbym o tym opowiadała, to moja mama nie będzie wiedziała, czy inne dziewczyny mają ten okres w klasie, czy nie. I dla mnie właśnie praca z grupą na tym jest, dlatego kiedyś ta terapia uzależnień myślałam jakby najciekawsza, bo właśnie ludzie między sobą się mogą bardzo dużo sobie dać.
Mhm. Mhm. A jest coś, czego nie lubisz?
No, nie lubię na pewno tego, że przez to, że moja szkoła jest z językiem, to mamy więcej trochę godzin i ja tam wchodzę nieregularnie. To znaczy jestem osobą taką trochę z spadochronu i przez to jakby tam nadrabiam coś z wychowawcami, ale teraz weszłam w tym roku do zespołu psychologiczno-pedagogicznego, no ale ten rok właściwie nie istnieje <laughs> tak w realu, więc nie ma nawet tak za bardzo co być bliżej szkoły.
Mhm. Mhm.
To jest atut, plus i minus mojej pracy oczywiście, no bo tak trochę chciałam być jedną nogą w szkole, ale to jest duży minus, bo nie jestem w stanie tak od razu czuć klasę, nie jestem w stanie, no takim jestem właśnie spadochroniarzem trochę. <laughs> Także tego nie przepadam za tym, bo to tak trochę jest, pewnie więcej pracy muszę włożyć w niektóre rzeczy, żeby wyczuć klasę i tak o. Także tego na pewno nie lubię.
Mhm. No dobra, słuchaj, trochę powiedziałaś o tym właśnie, co robisz na lekcjach, trochę zachęciłaś rodziców, ja też zawsze zachęcam rodziców przynajmniej do sprawdzenia właśnie, kto prowadzi WdŻ, bo oczywiście różnie bywa, ale chodzi o to, żeby po prostu nie skreślać gdzieś tam tego przedmiotu na samym początku po haśle w ogóle, że WdŻ, dlatego też pokazuję tutaj właśnie fajnych nauczycieli, żeby pokazać, że jest szansa, że u Was w szkole też jest właśnie ktoś fajny, więc sprawdzajcie to.
Mhm.
I jakby potem podejmujcie decyzję, czy się zapisać, czy się nie zapisać. Ale tak na koniec Cię jeszcze chciałam zapytać, no wiadomo, WdŻ to jest strasznie szeroki przedmiot, jakby obejmuje bardzo szeroką tematykę, ale jakbyś miała tak się zastanowić, gdyby dzieciakom miała zostać jakaś jedna rzecz w głowie, wiesz, po Twoich zajęciach, coś takiego najważniejszego, co byś chciała im przekazać, to jak myślisz, co by to było?
To wydaje mi się, że to, co jest najważniejsze, to tak nawet chyba trochę jakby wyciągnęłam trochę z tych dwóch kierunków, które już studiowałam, czyli romanistyka, czyli nauka języka i psychologia, bo dla mnie, i ja im o tym mówię, to jest komunikacja.
Trochę przekręcam czasami, że ważna jest bardzo też równowaga, to stąd joga, droga do takiej równowagi. I o tym też jednak często mówię, bo równowaga mi się wydaje bardzo fajnym takim hasłem w życiu, ale narzędziem ewentualnie, o może tak, do tego, żeby to zrealizować, byłaby komunikacja i komunikacja, tak szeroko pojęte słowo też, jak WdŻ prawie, to tutaj nakładam nacisk na to, że chodzi po pierwsze o ten kontakt ze sobą, to znaczy o czytanie sygnałów, jakie mi daje moje ciało, kiedy ja, to jest bardzo trudne, u niektórych łatwe, zależy, ale kiedy czuję złość, ile jej czuję, potem skomunikowanie się z nią, jak ją teraz zakomunikuję do świata, czyli jak postawię te granice i w jaki sposób przekażę to, żeby kogoś nie urazić, no a właśnie zadbać o siebie. Więc tutaj nie tylko w stronę złości, ale w ogóle w kontaktach intymnych te granice też są bardzo ważne i tutaj słuchanie swojego ciała bardzo ważne, także kontakt, komunikacja, kiedy to jest najpierw kontakt ze sobą, potem to jest tak jakby jak ja to przekażę, co powiem dalej i myślę, że jeszcze, bo taki trzeci element tej komunikacji to jest też jakby jak ja się komunikuję z moim ciałem, to znaczy ja nie tylko czytam od niego sygnałów, tylko też fajnie, jeżeli my mu trochę czasami coś zwrócimy, czyli na przykład jeżeli jesteśmy przebodźcowani, co jest teraz raczej ciągłym problemem mózgu XXI wieku i nawet te najmłodsze pokolenia jeszcze tak naprawdę ewolucyjnie jeszcze nasze mózgi do tego nie są przystosowane, do tego, co się dzieje z naszą uwagą, to fajnie jest spróbować właśnie, czy medytację wprowadzam krótkie, chodzi o to, żeby się spróbować oddać swojemu ciału przystanek. Tak jak <laughs> ładujemy telefon, tak powinniśmy też zadbać o siebie, więc sobie ten ładunek dać. Stąd ten pomysł na spacer, bo to sobie daje jakiś tam ładunek odpoczynku, pozytywnej energii i tego też właśnie, co tam każdy znajdzie dla siebie, w jaki sposób się pozytywnie nakręca, regeneruje. I to tak jakby tak, że ta komunikacja to tak dla mnie taka w tych trzech sferach.
Okej, no dobra, to dzięki. To słuchaj, to bardzo Ci dziękuję, że się zgodziłaś i że opowiedziałaś o swojej pracy i trzymam kciuki za rozwój twój, dzieciaków, no i żebyśmy wrócili do szkoły i mogli działać, bo jednak łatwiej jest bezpośrednio.
No tak. Tak. Tak, zgadza się. Bardzo dziękuję za zaproszenie. Ja bardzo dziękuję za Twój profil na Facebooku, bo czerpię z niego też inspirację bardzo, także zapraszam wszystkich do zaglądania.
<laughs> Dzięki, też zapraszam.
No.
Dzięki.
Hej, cześć.